Witam, pozdrawiam serdecznie. Cześć i czołem, leśni towarzysze. Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt wielkanocnych, wesołego jajka spod mojej pałatki L W P Polish lavvu. Nie ma tak się kimnąć w lesie. Mundur francuski, C C F cztery, buty Haix, Liability Gore Tex. Wesołego jajka, zdrowych, udanych świąt. Ja sobie spożywam ciepłą herbatkę, tu mi się dopala ognisko. Także jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt. O to, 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 to. Niewyregulowana. No tak, jak się patrzy słońce, to się będzie dużo widzieć. Zaparowała chyba. Nie. Widzę idealnie. Wow. Co chciałem powiedzieć? Chciałem pozdrowić taki kanał w lesie, szukam w lesie. Odwala kawał niezłej dobrej roboty. Sprząta po lasach, wywozi kilogramami śmieci. Ja też swego czasu sprzątałem w lesie. Yy, mianowicie chodziłem z workami trzydziestu, sześćdziesięcioma, już zazwyczaj trzydzieści litrów zanosiłem tam, gdzie powinno się zanosić takie śmieci. Później wracałem z tymi ścieżkami, było czysto, co mi dawało niezłą frajdę. Także chciałbym jeszcze raz życzyć udanych świąt wielkanocnych wraz z moim kubkiem. Ja nie dam rady. Potrzymaj mi herbatę. I pozdrawiam serdecznie prosto z mojej pałatki. Cisza, spokój, las, natura. Filip Piotrowski. Dziękuję.